No hej, z tej strony Olopomidoro i dzisiaj wam pokażę, jak otworzyłem milion jajek oraz dropnąłem bardzo dużo huge petów. Dokładnie zdobyłem aż trzynaście, czyli ponad cały team i te, teraz będziemy mogli bawić się w trading, bo chciałem sobie uzbierać cały team huge petów i wtedy zacznę trading, ale jeszcze przed zaczęciem odcinka chciałbym wam przypomnieć, że już za niedługo wychodzi moja nowa gierka na Roblox, więc wbijcie na Discorda studia oraz ogólnie zostawcie favoritesa, tak samo możecie wbić na mojego Discorda, a ja już bez przedłużania zapraszam was do odcinka, więc tak jak już mówiłem, udało nam się dropnąć, dropnąć, no, udało nam się otworzyć już milion jajek i zdobyliśmy cały team huge petów, no nawet więcej, w sumie nie, nie trzynaście, tylko dwanaście. <clears throat> No i ogólnie widzowie, a propos ostatniego konkursu na Huge Beach Cata, to będą wyniki e, właśnie na shortcie, który wam nagram, więc e, musicie czekać jeszcze. I jak widzicie, mamy tutaj trochę tych flamingów, więc jeżeli chcecie wygrać e, jednego flaminga, e, trzy, trzem osobom rozdam, to napiszcie flaming i wtedy będziecie mogli wygrać takiego peta. E, oczywiście po odbiór zapraszam was na Discorda, e, bo tam też się w, w, w ogóle <clears throat> konkursy, no też są grube konkursy. A my już przejdźmy do ogólnej części odcinka, czyli do huge petów oraz do tego, że otworzyłem milion jajek. Tak, otworzyłem milion jajek y, po dograniu trzysta cztery godziny, czterdzieści dwie minuty, to i tutaj pięćdziesiąt sekund. No, <clears throat> trochę to jest, no <laughs> nie można powiedzieć, że nie, ale niestety dalej z tą liczbą nie jesteśmy w topce, z tego co wiem. No i potrzebujemy półtora miliona jajek, co jest dużą ilością. Tutaj tak samo nie ma nas w topce, ale jesteśmy już bardzo blisko. I tutaj jesteśmy chyba w jakiejś topce, możemy, no jesteśmy tutaj w Summer e, Pet Power. Nie tryharduję teraz w topkę. Totalnie tak jak wam, wam powiedziałem na jakiś z jeden streamów, będę tryhardował teraz bardziej pod pet, pety. Więc jak widzicie, no <laughs> udało mi się dropnąć bardzo dużo tych petów. Ogólnie widzowie, to mogę wam powiedzieć, że tutaj dropniętych przeze mnie jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No pięć petów jest dropniętych przeze mnie, a zdobytych z, przez siebie samego są, są trzy i tutaj te pięć poprzednich, więc bardzo dziękuję widzom, którzy dali mi te cztery huge beach caty, bo dostałem je od widzów właśnie. Teraz sobie załóżmy pojedynczo każdego huge peta i ogólnie widzę, udało mi się zdobyć tego peta. Niestety wczoraj nie miałem czasu na sprzedanie go, ale chyba nie będę go sprzedawał, bo okazuje się, że jest ładne. Na pewno chcę te sprzedać, bo jak widzicie, one są takie wielkie, że no, mi się po prostu nie podobają. Więc sobie tutaj załóżmy. Mamy też te, tego, e, no, tego Rainbow, Fisha. E, dobra, więc weźmy go, zdejmijmy i tak wyglądają te huge pety. E, tutaj mamy Krakena, tutaj mamy tego Chaos Dragona, który jest mega ładny, tak szczerze. Polecam wam go odblokować, macie tutaj go właśnie. E, nie wiem, ile na niego jest czasu, tak szczerze, ale trochę jest na pewno. Mamy tutaj Huge Beach Cata, mamy Huge Cata i mamy e, no tego Rainbow Fisha, których jest mało, co jest no nawet dob dobrą wiadomością, widzowie. Więc sobie tutaj zróbmy, zróbmy może sobie tak. No i tak będzie wyglądał nasz team. Musimy się pozbyć tego huge pięć E tego. Więc jak chcecie serię z mm, tradingu, to możecie tutaj zostawić łapkę w górę i oczywiście napisać. A my sobie po prostu teraz zakręcimy tak o e, speedem, bo w sumie nie wiem, co zrobić. I dwa x coinsy. No to nam się nie przyda, bo jak wiecie, no jakby mamy tyle coinów, że po prostu jakby nie opłaca się tego dropić. I ogólnie, widzowie, co wam polecam dropić? Jak widzicie, mamy tutaj huge Rainbow Fisha i ogólnie to tutaj on jest. Jest ich tylko dwieście siedemdziesiąt pięć, a krakenów jest tysiąc czterysta, więc weźcie sobie, wydropcie, wydróbcie, tak, wydróbcie sobie cały team tych Pirat Flamingo w wersji Shiny. No i tyle wam starczy, bo jakby nie ma tam więcej. Albo możecie jeszcze dropnąć tutaj tego Sharka, bo też to jest jeden. I robić oczywiście Season Pass, to wam polecam. Właśnie, zróbmy sobie mini opening Season Passa. E, tutaj sobie zróbmy tak i pod, otwórzmy sobie tego Season Passa, Summer pa Parasite. Kurde, słabo. Dobra, e, lecimy następne jedno jajko i zaraz będą trzy. O, w wersji Rainbow, to fajnie, fajnie. <clears throat> Teraz mamy tutaj e, trzy jajka, zobaczymy, co on dropnie i... Dobra, gold. Gold to nawet git. Ale to jakiś taki chyba słaby. No jeszcze trochę nam to zostało, ale no jesteśmy już dobre, na dobrej drodze, bo jak widzicie, mamy już... Właśnie, odbierzmy sobie to. Mamy już trzynasty level tego karnetu i jakby jest problem, bo mamy tutaj te wszystkie questy zrobione. I możemy w sumie tutaj sobie zrobić. Czy będziemy mieli następny, jak ja to zrobię? Yy, nie, ale możemy sobie zrobić, bo mamy trochę tych petów do przerobienia. No tych to ja nie będę przerabiał na razie, widzowie, ale sobie te flamingi, bo przerabiamy. Fajnie, że dodali tą opcję tutaj, o, reselectu, to jest bardzo wygodne, ale jak wam się spodobał odcinek, to wiecie, co robić. Łapka w górę, subik z dzwonkiem, wbijcie na Discorda mojego, na Discorda studia na Robloxie, które za niedługo wypuszcza swoją nową grę. Ja lecę wam robić miniaturkę do tego filmu i wam go od razu wrzucam. No i co? Przypominam o łapce w górze, lecimy po pięć ka tym razem, bo już cztery ka wbiliście. Jeżeli chcecie zobaczyć jakiś taki specjal, nie wiem jaki, ale jeżeli chcecie, to piszcie jaki, to chętnie tam popatrzę i pomyślę. Okej, no dobra, <clears throat> więc jak wam się spodobał odcinek, wiecie, co robić, ja już lecę i nara.